Siemano, tutaj Hazel, zapraszam dzisiaj na imprezę do Walsall Club Religion. Made in Poland, będzie się działo, do zobaczyska.
I yo, siemanko, znajdujemy się właśnie na terminalu lotniska w Birmingham. Czekamy już na naszą dzisiejszą gwiazdę.
Elegancko, elegancko, dobrze. Tak trochę pospane, bo wczoraj byliśmy we Wrocławiu. Ale dobrze, że ten lot był tak bardzo rano, więc tak żeśmy sobie, wiesz, odpowiednią ilość snu, blisko do przejazdu. Na lotnisku byliśmy punktualnie, nawet przed czasem, więc bardzo dobrze. Nie mogę się doczekać, oczywiście, dzisiejszej imprezy, naładowany energią pozytywną. Jak już dwóch operatorów kamery, to już lata, to znaczy, że impreza będzie dobra.
Jak przygotowania, jak się nastawienie ogólnie pozytywne?
Przygotowania w miarę szybkie, raz, dwa, trzy, wchodzimy, jedziemy się bawić. Mamy nadzieję, że będzie zajebiście.
O to chodzi.
Parę słów do Hazela.
Witamy Cię w Wielkiej Brytanii, miłej imprezy z Polaczkami. Co jeszcze mogę powiedzieć? No my się znamy ogółem z imprez w Polsce, więc zajebiście, że u nas jest. Tak, my się na nim wychowaliśmy, więc...
Jakie najfajniejsze wspomnienie z imprez DJ-a Hazela?
Ogółem wszystko jest zajebiste w nim, to jakie może być najwspanialsze? No wszystko jest zajebiste w nim, rękawiczki do góry i jazda, no nie?
No dobra, to my tutaj z wszyscy Made in Poland. Witamy Was serdecznie. Zapraszamy tutaj
Najlepsze imprezy w mieście.
Najlepsze imprezy w mieście. My tutaj comiesięcznie imprezowicze.
Stali bywalcy.
Stali bywalcy. Jak widać, very kurwa nice. Zapraszamy Was wszystkich serdecznie. To będzie niezapomniana noc.
Jak zawsze. Jak zawsze. Jak co miesiąc zapraszamy zawsze do Made in Poland.
Piątej.
Miłej zabawy.
Wychodzimy ostatni, pamiętajcie.
Jak się bawisz i dlaczego tu jesteś?
Dlaczego tu jestem? Właśnie dla Hazela. Zobaczyć go po 2 dekadach.
No dobra, dobra. A co myślisz o jego numerze Dawaj, dawaj, Skizo?
Szczerze ci powiem, że jestem tak zajęta wychowywaniem dzieci, że nie słyszałam. Aż mi wstyd.
Trzeba nadrobić zaległości.
Za wspomnienia, kochani. Podnieście wszyscy łapki wysoko.
Is it not beautiful to watch the sun rise and see the dark explode with light?
Dobra, z nami jest DJ Rafi. Rafi, siemanko, kilka słów o imprezie, jak się bawi?
Zajebiście!
Jeżeli chodzi o twoje oczekiwania, to jest tak, jak powinno być?
Nawet lepiej!
Okej, w takim razie od jak dawna słuchasz DJ-a Hazela?
Powiem wam tak, od jakichś 10 lat.
Dobra. Czy ty miałeś okazję być wcześniej na jego imprezach?
Nie, to jest moja pierwsza impreza z tym człowiekiem. Bardzo szanuję tego DJ-a, także kochani lecimy. Nie ma spania dzisiaj, podkręcamy Religion Walsall, bawimy się do rana.
Ale również miałeś okazję porozmawiać z nim osobiście, zgadza się?
Tak, dzisiaj właśnie porozmawialiśmy chwileczkę. Powiem tak, pozytywny gościu, robi dobrą robotę. No i oczywiście zawsze pozytywnie do przodu.
Nie spać, zwiedzać!
Oh, I might let you try to convince me to. Hello, oh, oh. I'm not the kind of girl to get messed up with you. Hello, oh, oh, oh. I might let you try to convince me to. Hello, oh, oh.
Od jak dawna słuchasz setu DJ Hazel?
Od 20 ponad lat.
Jaka była twoja pierwsza impreza, na której Hazel grał, a ty uczestniczyłeś jako klubowicz?
To jest mój pierwszy raz, gdzie uczestniczę, gdzie DJ Hazel gra.
Dobra.
W Polsce byłem na wielu imprezach, ale nie udało mi się, żeby być na Hazele.
Jak wrażenia w takim razie z tej imprezy?
Zajebiście ludzie tańczą, jest super atmosfera i dodać i ująć, nie spać, zwiedzać, zapierdalać!
Dobra, dziewczyny, my już się dzisiaj widzieliśmy wcześniej, prawda? W takim razie, ale wtedy był początek, dopiero wchodziłyście. A jak oceniasz imprezkę?
Jak określam imprezę, to są najlepsze imprezy w Birmingham. Polecam każdemu. Do 5 rano to jest najlepszy klimat w mieście.
I co, dasz radę do 5 rano naprawdę?
Wytrzymuję za każdym razem do 5 rano, wychodzę ostatnia.
Aha, dobra, dobra. Jaka jest twoja rada na to, żeby do tej 5 rano wytrzymać?
Kurwa, najlepszy DJ w mieście!
Kto jest najlepszym DJ-em w mieście?
DJ Rafik! Polecam każdemu!
Jak masz na imię, towarzyszko?
Tatiana.
Tatiana, bardzo nietypowe imię. A skąd jesteś? Z jakiego miasta z Polski pochodzisz?
Z Polski, z Rybnika, tu z Coventry.
O! Zapraszamy. Cześć, witamy.
Chcesz serdaczek?
Jak masz na imię?
O, magiczne imię.
No.
Angela.
Angela, okej. Od jak dawna słuchacie Hazela? Angela.
Od urodzenia.
Od urodzenia, no to fajnie.
Tak.
A byłyście wcześniej na jego imprezach?
Tutaj w Religion?
W Polsce na przykład?
Tak, na Manieczkach.
O proszę.
Na Manieczkach byliśmy.
Kujawsko-Pomorskie, Bydgoszcz, Chmielniki.
Okej.
Toruń.
Toruń, kiedyś byłem w Toruniu, w klubie Odnowa.
O, ja nie pamiętaję. Już za stara jestem.
O, a przestań, nie wygłupiaj się, Angela.
Za młode jesteśmy.
My już się widzieliśmy na początku imprezy, widzieliśmy się, prawda?
No tak!
Jak się bawisz, dziewczyno?
Mogę przeklinać?
Nawet musisz!
Muszę?
Musisz!
Zajebiście! Ale! Czekam na tego wyjątkowego DJ-a! Bo on jest gwiazdą wieczoru! No nie?
No wiadomo, że jest!
Dopóki jego nie będzie, to impreza nie jest taka, wiesz, na poziomie jeszcze.
Masz rację. Ale i tak jest dobrze. DJ Rafi daje radę, prawda?
Jeszcze troszeczkę ci powiem, mam momenty, że musi tak, wiesz, troszeczkę podnieść do Hazela. Także niech się uczy od legendy.
A czy miałaś okazję być wcześniej na imprezach Hazela?
Miałam w puszce.
O, super!
Tak.
Czyli mamy tutaj stałą fankę.
Oczywiście, jak najbardziej.
No i baja, w takim razie pozdrowienia dla DJ Hazela od...
Mariki!
Siema, siema, Ekwador wita!
Yes, I can see you. 'Cause every girl here wanna be you. Oh, she's a diva. Feel the same and I wanna meet her. They say she low down. It's just a room and I don't believe 'em. They say she needs to slow.
Właśnie spotkałem mojego brata. Jak podróż do Birmingham i jak oceniasz tę imprezkę?
Imprezkę oceniam bardzo pozytywnie. Wspaniali ludzie, dobra organizacja. Wszystko jest tip-top. Najbardziej mi się podobało przywitanie na lotnisku. No i oczywiście cała oprawa, która tutaj dba o to wszystko. Jesteśmy zachwyceni.
Jak najbardziej. Ja sam czuję, jak DJ Hazel wszedł. Zupełnie, zupełnie jechała inna energia.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie. Energia jest bardzo pozytywna i naprawdę miejsce jest mega, mega super. Także polecamy.
Ale Supporty również niczego sobie, prawda?
Supporty były genialne! O tym nie wspominam, bo to jest oczywiste. Kamera mnie kocha, kurwa!
Czy możemy spodziewać was się tutaj częściej?
Zdecydowanie, a już dotarł do mnie przeciek, że już jesienią jesteśmy u was.
Jak to policeman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co nie wiem przecież jak i gdzie. Jak to policeman przeszukuje mnie, przecież mam prawo nosić to, co chcę. To, co moje jest moje, co jara mnie, w razie co
Jak się bawimy?
Zajebiście!
Czy będzie jakiś after party jeszcze dzisiaj?
Tak, słuchajcie, after party będzie, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, ale będzie! Jest zajebiście! Czekamy na następną imprezę! Woo!
Proszę Państwa, nie śpimy, zwiedzamy cały czas. Ze mną kolejni klubowicze. Na razie na ławce rezerwowych, ale zaraz wracają na parkiet. Pozdrowienia dla DJ-a Hazela.
Pozdrawiamy DJ-a Hazela. Impreza bardzo, bardzo zajebista. Będziemy na pewno następnym razem, jak będzie.
To zawodnicy, szykujcie w takim razie kondycję. Widzimy się już niedługo.
Posłuchajcie tego! Zanucicie!
Mamy tutaj zakochaną, piękną parę. Spójrzcie tylko na nich.
Ja chcę pozdrowić.
Dobrze.
Ja pozdrawiam moją przyjaciółkę Joannę Krawczyńską.
Woo!
Witam serdecznie, witam. Jak imprezka?
Zajebiście!
No bo pamiętam jeszcze was na początku, ale teraz jest się już grubo, parkiet się trzęsie, prawda?
Oczywiście, kurwa. Jest jeszcze lepiej niż było.
Jak melanżyk?
Na początku było fajnie, a teraz jest zajebiście.
Ja pierwszy raz tu przyszłam z moją kobietą i to mój najlepszy raz w życiu, a mam 35 lat. Dziękuję WK, że robię takie imprezy. Dzięki wam, Walsall. Dzięki i czekam na następną.
Chicks in Poland are so hot. I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać! I love Poland, kurwa mać!
DJ Hazel, naprawdę kurczę, dziękuję ci za dzisiejszą noc.
Była moc, była moc, naprawdę, energia była straszna.
Muszę zadać trzy magiczne pytania.
Proszę.
Po pierwsze, czyli te chyba najważniejsze. Ludzie są ciekawi, co z imprezą na twoje 30-lecie, na twoje 30 lat pełnego grania.
No powiem ci, że ja właśnie Ostatnio sobie właśnie myślałem i tak sobie uświadomiłem, że to 30-lecie się zbliża wielkimi krokami, tak więc no co, to będzie za 2 lata.
No. Czyli zaraz.
Za 2 lata, tak więc co będzie i co zaplanujemy jeszcze nie wiem. No na pewno coś mocnego, żeby przypieczętować te 30 lat. W końcu to więcej niż moje pół życia za konsoletą.
O kurczę. O tak.
Tak więc coś musi być konkretnego. Jeszcze nie wiem, będziemy planować, jest jeszcze czas. Mamy 2 lata.
A nie da rady, szybciej trochę.
<laughs> 30-lecia, no to powinienem szybciej zacząć grać, ale to się już nie udało. <laughs>
Zawsze można dwa razy zrobić, prawda?
No może, ale nie, ale wiesz, to jest ważna data i trzeba naprawdę przygotować to.
Dobrze.
Zobaczymy, co się jeszcze urodzi.
Oczywiście będziemy czekali, a czy jeszcze w tym roku, czyli w 2025, zobaczymy Ciebie w Anglii?
Tak, jeszcze w tym roku jeszcze będę.
Niedawno była Twoja trasa Skizo, już powiem Skizo wprost.
Nie, no nie z Kizo, z Patrykiem MTS, to nie Kizo.
No dobrze, dobrze, dobrze. Patryk MTS niech będzie, dla mnie wciąż Skizo wiadomo, ale można mieć alterego nawet 5, prawda?
Oczywiście.
Więc Patryk MTS, twoja najfajniejsza impreza z Patrykiem MTS na tej trasie. Co było takiego, o czym nie do końca możesz powiedzieć, ale gdzieś tam rąbka tajemnicy mógłbyś uchylić?
Nie no, to ja tego nie powiem, bo nie mogę powiedzieć, co było, ponieważ za dużo osób by się dowiedziało, co było.
No.
W każdym bądź razie 15 koncertów zrobiliśmy od samego początku lutego i naprawdę przeżyć to właśnie jakby trochę w innym świecie, w tym świecie raperskim, to było mega, mega doświadczenie, coś innego i coś fajnego.
No. No właśnie.
W każdym bądź razie jaka najlepsza impreza? Chyba na zakończenie, chyba Energy Katowice, to było takie podsumowanie tych imprez. I to było zwieńczenie jakby tej trasy, żeśmy się jakby fajnie odpalili, podziękowaliśmy sobie, no naprawdę było fajnie.
Grubo, grubo.
Cała trasa uważam za mega plus, doświadczenie takie, którego nigdy w życiu nie miałem, przeżyłem to i naprawdę mega, to było coś mega.
Czyli możemy się raczej czy możemy się dalej spodziewać jakiegoś featuringu z Patrykiem MTS? Coś od was jeszcze w tym roku może?
A to zobaczymy jeszcze, jakby ja nie kończę grać, nie idę na emeryturę muzyczną, tak więc nie mogę, tak, i dlatego życie jest nieprzewidywalne, więc co będzie, to zobaczymy.
Nie, no gdzie? Nawet nie możesz.
Na razie bez jakby oficjalnych planów i nic nie można zdradzać, co będzie.
Dobrze rozumiem, twoje najbliższe plany w takim razie, te takie przyziemne, o których możesz porozmawiać, niech będą wydawnicze i niech będą klubowe. Co możesz nam powiedzieć w tej chwili?
Jeśli chodzi o wydawnicze, to już w kwietniu już mam nadzieję, bo już czekam na te jakby informacje, kiedy wejdzie numer, to będzie cover, który mam nadzieję pojawi się w radiach, ale jeszcze o tym nie mogę oficjalnie powiedzieć, dlatego że jeszcze nie mam tej informacji. Tak więc to jest w przygotowaniu. Jeśli chodzi o klubowe, no to jakby trasa jest zaplanowana cały czas na można powiedzieć przynajmniej pół roku do przodu. No i co? No jakby gramy, działamy, jeździmy po klubach, jeździmy, za chwilę się w Polsce zaczynają plenery, Juwenalia, tak więc będzie co robić.
Dokładnie.
U mnie jest zawsze jazda, u mnie zawsze w setach jest zawsze energia, którą oddaję ludziom, to jest to, co siedzi we mnie, tak więc ode mnie zawsze możecie liczyć na mega pozytywną energię.
Pozwól, że będę taki odważny i powiem, bracie, dziękuję ci, naprawdę to było coś niesamowitego. Dziękuję.
Dziękuję również. Pozdrawiam wszystkich i tych, którzy dzisiaj byli. Made in Poland, mega impreza dzisiaj naprawdę. Myślałem naprawdę, że będzie trochę gorzej, ale naprawdę ludzie tutaj oddali mega energię. Mega, dziękuję.
Nie no, zobacz, przystojni panowie, piękne panie, nawet tutaj pani już czeka na zdjęcie z tobą.
Tak, oczywiście.
Hazel, no co, jeszcze raz, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję.
Piątka po raz trzeci.
Trzymajcie się.
Sprzedane, do zobaczenia wkrótce.
Hej.
Kilka słów do DJ Hazel od ciebie, patrzysz do kamery i mówisz do niego.
DJ Hazel, pozytywna osoba, robi robotę, podkręca zawsze na maksa, retro stycznie, kochani, wspomnienia, lecimy, nie śpimy, DJ Hazel!
Hazel! Obyś tak grał dalej, a my i tak będziemy czekać na ciebie, bo my już jesteśmy dinozaurami. Ale i tak, i tak będziemy ciebie słuchać. Kochamy cię!
Pozdrowienia, fajna impreza.
Tak, Hazel, trzymaj się, przybywaj tutaj częściej do nas. Rozruszaj stare mamusie.
Mamuśki, dokładnie.
Hazel, bardzo się cieszę, że przyjechałeś w końcu do Anglii. Super jest impreza, super jest moc, wszyscy się super bawią, dzięki.
I bardzo ładnie, to nam się podoba.
Hazel, odwiedzaj nas więcej, bo wiesz co, potrzeba nam takich DJ-ów jak ty.
Bardzo pozdrawiam. Duży fan, wielki fan. Bardzo dobrze się bawię. Jest świetnie, jest naprawdę świetnie. Polecam, polecam jak najbardziej.
Słuchajcie, pozdrawiam oczywiście DJ Hazela, pozdrawiam Michała, pozdrawiam całą ekipę UK, pozdrawiam Rafika, całe Made in Poland.
To jest DJ Hazel, Made in Poland. Impreza dzisiaj naprawdę mega. Ludzie z wielką, wielką energią. Polecam tę organizację imprez, polecam te imprezy. Walsall dzisiaj poleciało naprawdę bardzo wysoko, tak więc jeżeli chcecie poimprezować dobrze, to wbijajcie na Made in Poland. Hazel, polecam, pozdrawiam.